Panie marszałku, taka seria pytań chyba o szarej strefie. Ja też o szarej strefie. Jeżeli chodzi o wzrost akcyzy na alkohole silne, 15%. Wiemy, że na Litwie w 2009 roku wzrost o 13% doprowadził do załamania legalnej sprzedaży na tamtejszym rynku. Legalny rynek spadł o 1/3. Analogicznie, jeżeli chodzi o wyroby tytoniowe, o papierosy, była mowa, że 15 zł, ja nie wiem, nie palę, ja wyczytałem, że 13 ma najtańsza paczka kosztować, wszystko jedno. W każdym razie jest rzeczą pewną, że znacznie taniej te same papierosy czy podobne papierosy będzie można kupić w ościennych, bliskich nam krajach i tutaj też na pewno ta szara strefa, nielegalny przemyt wzrośnie. I pytanie bardzo konkretne, bo to, że nie wzrośnie, to chyba nawet ministerstwo nie twierdzi. Więc pytanie, o ile państwa wyliczenia podają, o ile wzrośnie szara strefa po tych dwóch podwyżkach tych dwóch akcyz? Bo to, że wzrośnie, to jest rzecz oczywista. Dziękuję.